Właśnie przybyliśmy na wyspę Ko Lan. Tu nasza noclegownia. Why you not take? You take. Wybieramy się teraz na przeprawę skuterami. Pokażemy wam, jak tutaj wygląda ta wyspa. Stoi. Stoi moje casuszko. Las Palmas. Eksplorujemy tajskie plaże na wyspie Ko Lan. Jest tu wiele turystów. No bo jak samo miasto Pattaya to jest miasto turystyczne. Zawsze coś się dzieje. Jesteśmy teraz na plaży Noir Beach. Plaża nie jest duża, ale bardzo ładna. Jak sami widzicie, jest tu masę sportów wodnych. Piękne chatki. Co więcej chcesz od życia? Praktycznie nad samym morzem. Skuter co trzeba jest, samochodzik jest, miejsce do spania jest. No i natura.
Mother and two boy? Polecam, spokojna plaża. Jest godzina 10:07. Turystów powoli coraz więcej, ale zobaczcie, jakie świetne miejsca do wypoczynku blisko plaży. O, tak się tutaj nawet psy relaksują. Tutaj sobie idziemy. Bardzo piękne miejsce na sweet foteczkę. Dużo blogerów. Wielka skała. Proszę, cudo. Słowa tego nie opiszą, sami to musicie zobaczyć. Ale widzę, że to jeszcze wszystko śpi. W południe tu wczoraj była plaża zapełniona. Skuterki czekają, aż je odpalę. Pięknie. Tam tylko możecie do pewnego okresu dotrzeć. Później musi się przemieszczać łodzią. Plaża kończy się tam za tym pagórkiem.